Witam Cię, nazywam się Paulina Bojdo, jestem Twoim doradcą w dziedzinie piękna i urody, specjalistą PrimaLife. Zapraszam Cię dzisiaj do wykonania masażu bańką chińską. Aby wykonać zabieg, potrzebna Ci będzie bańka chińska, oliwka lub serum antycellulitowe. Masaż bańką chińską ma działanie antycellulitowe i modelujące, poprawia krążenie krwi, oczyszcza organizm z toksyn i pomaga pozbyć się zbędnych produktów przemiany materii. Przed przystąpieniem do masażu bańką chińską skorzystaj z prysznica. Oczyszczoną i osuszoną partię należy natłuścić przy użyciu oliwki. Można też, w zależności od celu, w jakim wykonujemy masaż, dodać preparat o działaniu antycellulitowym, który w swoim składzie powinien zawierać kofeinę, zieloną herbatę, L-karnitynę, algi morskie, wyciąg z bluszczu. Po nałożeniu preparatu poślizgowego możemy go nałożyć również na bańkę, aby lepiej przesuwała się po skórze. Masaż zaczynamy od przyciśnięcia obydwoma kciukami górnej części bańki, a podstawę dociskamy pozostałymi palcami. Tak uformowaną bańkę przykładamy do okolicy zabiegowej i puszczamy. Powinna ona zassać fałd skórny i przyczepić się do ciała. Nigdy nie zostawiamy bańki w jednym miejscu. Zaczynamy od rozcierania. Zasysając bańkę chińską, przesuwamy ją od kolana w kierunku dosercowym, do węzłów chłonnych. Kończąc ruch na górze uda, odsysamy bańkę, wkładając w nią delikatnie palec. Ruch powtarzamy kilkukrotnie. Następnie rozcieramy od lewej do prawej. Ruchy wykonuj powoli. Niech będzie to również dla Ciebie relaks i odprężenie. Kolejnym krokiem jest ruch rozcierania okrężnego. Pamiętaj, aby ruchy były skierowane do węzłów chłonnych. Następnie powtórz kilkukrotnie rozcieranie w linii prostej, kończąc ruch na górze uda. Na koniec odłóż bańkę chińską i przegłaskaj delikatnie udo. Tak wykonany masaż powinien trwać od dziesięciu do dwudziestu minut. Należy go powtarzać co dwa trzy dni. Seria powinna zawierać dziesięć do piętnastu zabiegów.
Masaż bańką chińską to doskonały sposób na pozbycie się celulitu oraz wymodelowanie sylwetki. Pamiętaj jednak, że bardzo ważna jest regularność zabiegów. Masaż poprawia krążenie krwi, przemianę materii oraz usuwa toksyny z organizmu. Spraw, aby każdy zabieg był nie tylko poprawą urody, ale również relaksem i odprężeniem.